Siemanko ludziska, w chwilę odcinku Fortnite z tej strony seba nagrywa. I patrzcie, jakie mamy tutaj cacko! I my ten samochód sobie dzisiaj kupimy! Taki samochód! Uwaga! No to normalnie, ja nie wiem. Taki samochód sobie dzisiaj kupimy. Taki samochód. Musimy zobaczyć w styl samochody. Ten sobie ustawię, oczywiście. No to nie ma co w ogóle ten narzekać. Malowania tu są. Takie. Takie sobie wezmę malowanie do mojego samochodu. No patrzcie, jakie cacko! <laughs> Ja. O, mega. Mega. Super. Super. Jakie to są, nie, to jest, wygląda jak Lamborghini. Dobra, nie, to ja zaraz nie wytrzymam. Ja nie mogę. Dobra, wezmę sobie jeszcze jakiegoś czarnego skina, bo będzie pasować wtedy. <laughs> O, ona jest czarna. Super. Super, idealnie mam już ustawione. Jeśli chodzi o plecak, to już wiem, jak ustawić. Jezus, świetnie. Dobra, nie, nie, ja, ja muszę ten samochód wypróbować. W prawdziwej gierce Fortnite. Kiedy bohaterka umie grać w piłkę nożną? Tak, tak, tak jak spoceniec. Spocona Fortnite i spocona, spocona w nożną. Ja, ja muszę ten samochód jakoś, jakoś, no tak, muszę go wypróbować. Jakikolwiek samochód dotknę, to muszę wypróbować. Znaczy oprócz tego, który się nie zmienia w ten, który lubię. Zamknij to, o. Ole, what the hell. Ale jeszcze skina sobie fajnego wzięliśmy. Spoconego. Ui! Ui! No gościu, no i co mi tutaj włazisz w drogę? Chcesz pistoleta? O, z tego akurat się łatwo strzela.
No to średnio lubię tą emotkę. Goodbye. Ahaha, że tak szybko akurat, no nie. Dobra, polecimy sobie tutaj, bo tutaj są samochody. Tutaj jest dużo samochodów i musimy wypróbować jeden z moich samochodów, bo ja, no ja muszę to zobaczyć, no to normalnie, jeszcze w dodatku z tymi ulepszeniami, jak ten samochód będzie wyglądać. Z tymi ulepszeniami to on normalnie będzie, no takie cacko normalnie. Ja, to będzie tak fajnie wyglądać. Dobra. Więcej... Więcej tutaj. Samochód, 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 samochód! Dawaj mi samochód! Ten samochód jest słaby, mój jest dobry. O, no i to dopiero powiedziałem, dobrze. Dobrze powiedziałem. O, tam typo był. Oj, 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 oj. Dobra, ja nie, no ja muszę potem... Muszę zaraz go tutaj zobaczyć. Jak on działa, czy on jest szybki. Znaczy, e, każdy samochód jest chyba tak samo szybki. Nie, żebym się mylił, ale tak myślę. Nie wiem, czy to jest prawda. Chyba, chyba nie. Co jest? Już od razu mamy gitarę. Już od razu mamy gitarę. Już od razu gitarę mamy. Uuu, ten maszynowy. Maszynówka, dobra. O, okej, jeszcze pompa zielona. To jest typo, więc musimy uważać. O, on tutaj jest! Jezus Maria! Przez tego typa potkę sobie zmarnowałem. Przez tego typa sobie potkę zmarnowałem. No nie. Jak się go przesta... O, kolejną mamy. Co jest? Jeszcze od razu mamy kolejną potkę. Nice. Ja nie mogę. Ja już tutaj przy... On już tutaj przyszedł, jak ja się wystraszyłem. Jak on leciutko to sobie szedł. A tak nagle to dosłownie już tutaj jest, dosłownie, no. Dobrze, że mnie nie widział, ale ja nie mogę. Ja go widziałem za ścianką, on se stał dosłownie parę, parę kroków przed drzwiami. Ja. Zawał dosłownie. Kurde, jak ja myślałem, że on dopiero jest tam na tym, tam dol, dol, na dolnym piętrze, a on już tutaj u góry był. On już tutaj na górę wszedł. A nie słyszałem aż tak tego dobrze, więc nie wiem, czy mam słaby dźwięk, czy on po prostu kucał przez cały czas, jak chodził. No ale kroki to miał raczej szybkie, więc nie kucał raczej. Moim zdaniem to raczej nie kucał.
Zabiłem! <laughs> Zabiłem! Już się przestraszyłem, że to jakiś spoceniec, bo, bo bardzo dużo trafię w słabe punkty. To znaczy, że to no, jakiś spocony musiał być. Dobra, musimy się za chwilę nacieszyć samochodem. Ja mam takie podekscytowanie, że ja nie wiem. Dobra, idziemy do samochodu. Idziemy do samochodu. Uwaga! Trzy! A i kto ma, y, który ma więcej paliwa? Ten ma więcej. <laughs> X D, ja nawet na paliwo patrzę. Czy na zniszczenia nawet. Dobra, trzy, dwa, jeden, bum! <gasps> What the hell? Po jaki... What? What? Jaki super samochód! Jak on wygląda fajnie! Taki styl to ja już na zawsze sobie wezmę, no. Goodbye, stary. Nie, on mi poniszczył samochód. Gdzie oni są? Tam u góry jeszcze. Ej, on mi prób-, on mi chce, on mi w opony celuje. Zabiłem go! Zabiłem go! Jego z takiej wy-, jego z tej wysokości zabiłem. Zleciał po prostu. Popchnąłem go, on zleciał. Bo gdyby nie podskoczył, to może by przeżył, a tak to on podskoczył, to tu już zginął dosłownie dziadek. Dziadek, bo. Dobra, jedziemy na slajdy. Albo nie, idziemy sobie tutaj, żeby mu na paliwo trochę na ten naprawić. Ja nie mogę. Ja tutaj teraz będę tak o niego dbać. Zrobię tak, żeby on nie miał żadnych zniszczeń. No ale no patrzcie, jak on wygląda kozacko. Super. No, normalnie ja. Jeju. Nie wierzę. Nie wierzę, nie wierzę. Poczutowy ten samochód. Patrzcie, mam do niego ulepszenia jeszcze. Patrzcie, ulepszymy go. Zaraz go ulepszymy. Patrzcie, ulepszymy go. Nie, jeszcze raz. Mamy pług już. Co jest? Patrzcie, jaki spocony. Ej, rozwalimy go. Rozwalimy go. Cichaj, gościu. Daj mi samochód naprawić nowy. Dobra, tutaj go sobie naprawię, bo tutaj mi się naprawia samochody. Patrzcie, teraz jest nowiutki. Teraz jest nowiutki.
Patrzcie, teraz tak wygląda z ulepszeniami. Tak ten samochód wygląda teraz z ulepszeniami. Tak wygląda. Czy to nie jest piękne? Wow, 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 wow. Co on tak podskakuje? Halo? Come on. Tylko podskakuje, szalony jest jakiś dzisiaj. Samochód się otworzył się. Mam nadzieję, że nikt mi tego nie ukradnie. Mam taką nadzieję, że nikt mi go nie ukradnie. Z takimi ulepszeniami, wszystkimi jakie można. Mam nadzieję, mam ogromną nadzieję. A, w razie czego to mi się nadal wyświetla, gdzie on jest i czy go, kto go zabrał, gdzie go zabrał. Tutaj jest jakiś spray. Nie wiem, co to jest. No spray. I co to ta ikonka znaczy? Nie wiem, tutaj nic z tego sprayu nie ma. To jest dron! Ja myślałem, że ktoś samochodem z daleka jeździ. A to dron tylko był. Z takiej odległości to zniszczyłem, z takiej odległości. Tylko szkoda, że mam takie słabiutkie bronie. Nie wiem czemu, ale zaraz to zmienimy. W końcu jesteśmy tutaj. Tak jak my musimy dopilnować, że jesteśmy mocni i w ogóle. Kaski nie wziął, oczywiście. Otworzył i... Otworzył i co? A najważniejszego nie wziął. On bota zaatakował i teraz... O patrz, on się teraz będzie z botem. <laughs> Bot go zabił! Bot go zabił! Jezu, ale rzeczywiście on zaatakował bota. Gościu, ja nie mogę, ale ty głupi jest. Dobra, nic od niego nie kupię, no bo nie ma co. Ale dobra, chyba się z nim tutaj poklepię. No i co? I teraz twierdzisz, że to akurat ja jestem mocny? U, u, u! Spocona ta broń. Ale nie, nie, serdecznie podziękuję. Eee, gdzie mój wóz? Oj, super, zapomniałem, gdzie mój wóz. Halo, gdzie mój wóz? Halo, halo, halo. Nie, zbliżam się do niego chyba. Mi się wydaje. Bo teraz mi się on nie wyświetla. Jest! Dobra, mam go. Nikt mi go nie ukradł. Jest cały i zdrowy. Co? <laughs> Jak on tam jechał? To było szybkie. Ale mnie, chłopie, nie przegonisz. Też mam szybki wóz. Ła, pa, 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 pa. Mocne uderzenie.
Ej, czy ona mi właśnie walnęła samochód? Czy ona mi walnęła w samochód? Nie, nie walnęła, uff. Jeszcze, jeszcze bałem, że ona mi walnęła w samochód, bo gdyby, bo gdyby walnęła, to, by, to bym jej zapłacił, wiesz czym? To bym wysłał jej spam na kontaktach. Mimo że jej nie mam w kontaktach, to bym jej spam wysłał. What the hell? To było szybkie. Ej! A! Wydawało mi się, że on mi dziabnął samochód, bo gdyby dziabnął, to by surowo za to zapłacił. Znowu. Na środek! Na stację. Na tą stację. O, czyli tam gdzieś się naprzeciwko. Ale najpierw pojedziemy na klepę, która już nie wiem, gdzie się odzywa, bo to... A tutaj, tutaj, tutaj. On ma rękawice. Przejechany. On jeszcze żyje. Czy ona mi walnęła w samochód? Ona mi w samochód walnęła! O ty! O ty! O ty! Śmietniku. O ty śmietniku. Dobrze ci tak, że zginąłeś. Oj, dobrze. Bardzo dobrze. No nie, no samochód mi rozwalił. No nawet nie wiem, z kim zadzieram. No, w zasadzie to z youtuberem, który nie umie nagrywać. Nie no. Znaczy umiem, ale... Ale nie jestem aż tak popularny jak inni. Ej, przecież ja tam miałem jechać, co ja robię? Bo tam jest wóz jakiś. Co tam? Gdzie to jest? To mi się na mapie wyświetla. Ej, tam gdzie jest gdzieś ten wóz. Aj! Serio? Wlewnął się? A. Zniknął! Zniknął. Okej, fajnie, super, polecam. Zniknął, po prostu tak sobie zniknął z mapy. Bardzo normalne. Ten samochód sobie zostawimy tutaj w naprawie. Jak, patrzcie, jak idealnie zaparkowałem. Jestem perfekcjonistą od dzisiaj. Z tym samochodem to ja będę wszystko robić perfekcyjnie. Jestem perfekcjonistą. Zabójcą perfekcjonistą. Perfekcjonistycznym zabójcą. Popływam sobie. Oj, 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 gdzie ty byłeś? Nie zauważyłem cię, chłopie. Patrz, patrz, on tu wskoczy, on tu wskoczy.
Po co ty to niszczysz, Dąsie jeden? Wąsiku jeden. Dąsiku, wąsiku. Wąsik z niego. Nie! Tam samochód jechał, ratunku! Samochód mój! Mój samochodzie, musimy stąd jechać jak najszybciej. Strefa nadal jest na środku. Kurde, co my tutaj będziemy robić takiego? Bo chyba sobie tutaj w nim posiedzę, w tym samochodzie, tylko nie wiem, co tutaj mam w tym samochodzie robić. To nie, e. A wiem chyba może, co to jest. Ja chyba wiem, co to jest. Bo ja wolę te niższe koła. Ja wolę te niskie koła. No ja wolę te niskie. Już tak kurde. Nie, to są te same. Ale tam jest pompa Cerbera! Niebieska! Nie zauważyłem tej pompy, ale tej niebieska pompa Cerbera była jej. Dobra, żeby mnie nikt nie zaatakował, musimy sobie wziąć do samochodu, przesiąść się, kliknąć F. Dobra, jeszcze nic nie robi. Ha, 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 ha. Nie wiem, musimy sobie jakąś przyjażdżkę zrobić, tylko gdzie? Tu typek jest? Hmm. Zależy, gdzie będzie strefa. Poczekajmy sobie na strefę. Ale krzywo zaparkowałem. Oj, oj, oj. Do tego to jest jeszcze daleko. Jakiś typo tu jedzie! Dobra. To też jakiś typo był. Teraz jest chyba. Po drodze jedzie. Uśmieszek, uśmieszek. Ła. <laughs> Super. Dobra. Czyli, kurde, tam jest spocuch jakiś. Tam jest typek z wozem tej. Tej sz, szramy. Czy tam szmary, nie pamiętam jak się nazywa. A, wiesz o tym. To jest typek. Goodbye. Nie! Ten typek z wozem jest blisko. Bardzo blisko. Ale cię przestraszyłem. Serio, się przestraszyłem. Dobra, będę tutaj teraz za tym typkiem jeździł, bo ja go widzę, ja go widzę.
A, ha, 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 ha. Mam cię! O! Rum, rum! Top dziesięć! Top ten! Top ten! Top ten, top ten, top ten, top ten. Ale klepa! Uhuhuhuhu. Co tu się dzieje? Wow, wybuchło! O, przejechałem ją! Ona tu w środku jest. Nie tak prędko, dziaduwo jedna. Goodbye. Miłego pobytu. What the hell? Ale ją zesnajpił. Medalion! Mamy medalion szramy. Jak ja się przestraszyłem, prawie zginąłem. Ale patrzcie, przy okazji zdążyliśmy sobie wziąć medalion i tą legendę tutaj, patrzcie. Legenda, no legenda. Piękna legenda. Legendarna legenda. Piękna, legendarna legenda. W strefie jesteśmy, nie ma co robić. Pusto, <laughs> nic tu nie ma. Miasto ucieka z, z, z w ogóle z tego, z yy, z złości tej bitwy zaklętej.
O, patrz, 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 patrz! O kurde, ja snajpy nie mam i co teraz? To sen teraz narobiłem? Super, pięknie, brawo. Ja lecę tam do nich. Nie, to jest za mocno. Jo, za mocno zdecydowanie. Potka. Nie, nie uciekaj! Dobra. Popa mi nie uciekła. Ale tam jest klepa! Oj, tam jest klepa! Ktoś kogoś zabił. Pewnie jest teraz mocno poobijany. Z tego, co myślę. Idę do strefy, nie mam zamiaru tak stać. E, tak stać kompletnie bez ratunku. O Jezu, jak szybko! Zabiłem go! Mam to! Ty, dwóch typów zostało. Ej, ja sam zostałem! Ja sam tutaj zostałem. Znaczy nie, nie sam, tylko jakiś jeszcze inny typek został. A, myślałem, że sobie... Myślałem, że sobie potkę zmarnowałem. Ja to wygram, to będę miał koronowane królewskie. A jak wygram z koronowanym królewskim, to będę miał normalnie... Wygrałem! Koronowane królewskie zwycięstwo! Koronowane królewskie! Tak! Udało się! Koronowane królewskie! Ja, z koronką! Super! Ja nie mogę! A, jedno koronowane królewskie koronowane. O, wygrałem to! I na małych szansach, na farcie wygrałem. Ale to było stresujące. Całe szczęście to wygrałem z moim nowym samochodem, który mi dzisiaj wyjątkowo pomógł. Dobra, jeśli ten odcinek wam się podobał, to subskrybujcie kanał, lajkujcie i komentujcie. Elo!